Halo, halo, cześć, tu Wojciech Glanc, znany polski jasnowidz, jak mówią o mnie media. Zapraszam Was na taki cotygodniowy tarotowy horoskop. Pozdrawiam Was oczywiście z Berlina, z wycieczki rowerowej w ten jesienno-zimowy, zimny dzień. Cześć, trzymajcie się, miłego słuchania, hej!
Karta dla koziorożców. Koziorożce drogie, mam dla was siódemkę mieczy. Siódemkę mieczy. Nie wiem, na ile ją widać. W razie czego następnym razem będę pokazywał to trochę lepiej. Siódemka mieczy. Słuchajcie, niestety powiem wam szczerze, że w tym tygodniu będzie wam towarzyszyć takie uczucie, jakbyście byli zniewoleni, takie uczucie, jakbyście byli poblokowani, takie uczucie, jakbyście nie mogli przeskoczyć płotu. Ta karta ostrzega przed tym właśnie, żeby takiemu uczuciu nie poddawać się w żaden sposób. Dlatego, że jest ono poniekąd iluzoryczne. To jest taki rodzaj zamknięcia się, zamykania się, ale z własnego poniekąd wyboru. Zasłonięcie oczu, otoczenie się mieczami, otoczenie się takimi barierami, które będą nam niestety raczej nie będą nam pomagać, tylko będą nas deprymować. Także ten tydzień będzie dla was dosyć trudny. Będzie dla was dosyć trudny, ale pamiętajcie o jednej rzeczy, że jest to wszystko pewnego rodzaju iluzją, którą możecie przeskoczyć. To jest tylko i wyłącznie ostrzeżenie, żeby nie poddawać się takim emocjom. Także głowa do góry, nos do góry, jak to się mówi, wypnij pierś, zgubisz brzuch, wyprostuj plecy i śmiało dąż przez ten tydzień, śmiało podążaj pewnym krokiem i pamiętaj, że większość problemów w tym tygodniu to problemy tylko i wyłącznie, które widzimy jako duże, a wielkimi nie są. A teraz następna karta dla następnego znaku. Dla bliźniąt mam dziesiątkę buław. Dziesiątka buław dla bliźniąt. Słuchajcie, ten tydzień to będzie rodzaj tygodnia, w którym będziecie czuli się przepracowani. To też jest karta ostrzeżenie, aby nie popadać w pracoholizm, nie łapać 10 srok za ogon, nie nieść 20 badyli czy 10 badyli za jednym razem, tylko rozłożyć to na troszeczkę mniejsze elementy. Nie brać wszystkiego pełną łyżką, tylko po kawałeczku. Dobrze? Także jest to ostrzeżenie. Słuchajcie, będzie wam towarzyszyć takie odczucie, uczucie w tygodniu przemęczenia, zmęczenia, przepracowania. Pamiętajcie o tym, żeby wziąć głęboki oddech, pamiętajcie o tym, żeby zdystansować się do tego, nie przepracowywać się. Potrzebna jest chwila wolna, choćby po to, żeby móc pracować o wiele bardziej wydajnie. I może to być praca zarówno emocjonalna, intelektualna czy fizyczna. To zależy od każdego z was oczywiście, to od tego, co robicie. W każdym razie uczucie przepracowania, uczucie łapania 10 srok za ogon będzie wam towarzyszyć i tego należy unikać. Należy się od tego uczucia dystansować. To jest ostrzeżenie dla was. A teraz karta dla następnego znaku.
Teraz karta dla lwa, siódemka buław, 7 buław. Karta dla lwów. Nie tylko dla lwa, ale dla lwów, dla pań lwów i panów lwów. Słuchajcie, można to określić jednym słowem. Zwyciężanie w pojedynku. Jeśli popatrzycie na tą postać, ta postać stoi już jak muszkieter na stole i zwalcza przeciwników, którzy są już gdzieś, gdzieś nisko, są jakby już prawie pod stołem. Czyli jest to karta zwycięska. I to będzie wam, drogie lwy, towarzyszyło w tym tygodniu. Taka właśnie energia, takie uczucie, że zwyciężacie, że w końcu poradziliście sobie z jakimś problemem, że w końcu poradziliście sobie z jakimiś trudnościami. Pamiętajcie o tym, żeby nawet sztucznie generować sobie, o, a mi się zapisało, tak sztucznie generować sobie taką energię właśnie, świadomość takiego, że jesteście zwycięzcami. No, wy zresztą, nawiasem mówiąc, macie bardzo dużo takiej energii i należy ją jak najbardziej podbijać. Także to jest karta zwyciężania w pojedynku, czyli jak były na przykład pewne kłótnie i napięcia, to znaczy, że już z tego wychodzicie w kierunku uspokojenia, w kierunku rozładowania sytuacji. Kiedy były trudności na przykład w pracy, to to idzie wszystko w kierunku rozładowania tych trudności. Kiedy mieliście problemy na przykład twórcze, to ta karta daje taki sygnał, że już te emocje twórcze zostają gdzieś rozładowane, znajdą swoje ujście. To jest takie troszeczkę karta, taki wentyl, takie spuszczenie powietrza, bo zwycięstwo jest bliskie. Jesteście na stole, a nie pod stołem. No dobra. Zapraszam Was w następny tydzień, na następne karty na tydzień, na następny horoskop tygodniowy. Do zobaczenia. Cześć!